Jestem na Skrzycznym i miejsce i oczywiście natura spowodowały, że naturalnie wchodzi się w taką przestrzeń tu i teraz i na, czuje się bardziej naturalny, naturalny rytm. Ale sobie pomyślałam, że do tego dam kilka wskazówek, ponieważ teraz dużo się mówi o przestrzeni serca, o tym, że serce ma swoją inteligencję, swoją świadomość i żeby wycofać świadomość z głowy, gdzieś osadzonej w przyszłości albo w przeszłości i zwrócić się do ciała i do tego, co czujesz, żeby poczuć faktycznie tu i teraz, a nie tak, że a, zaraz, chwila, miałam być wdzięczna, a właśnie miałam nie oceniać, a miałam nie oczekiwać. <laughs> No, można to sobie przypominać z umysłu, niemniej lepiej jest zaangażować ciało i energię tu ulokowaną, w tu i teraz, do tego, żeby po prostu to było w nas, to było w naszym rytmie. I teraz nasz własny rytm, twój naturalny rytm, totalnie unikatowy jest, jest zakodowany w tobie. To możemy nazywać flow, możemy nazywać przepływem, bądź jakoś inaczej, jak każdy z nas czuje, że podąża za tym, co czuje, jakie to są momenty, kiedy z nich się wybija, a kiedy nie. No i teraz jak wejść w to tu i teraz i je poczuć i żeby to było naprawdę praktyczne. Mówi się o oddechu, też sama dużo o nim mówię. Propozycja pierwsza jest taka, że oprócz samego oddychania poczuj i wyobraź sobie, że twoja klatka się rozszerza, ale przede wszystkim poczuj, że coraz więcej tu chłoniesz. To otwiera tutaj ośrodek serca i że jednoczysz się właśnie z tą przestrzenią. To momentalnie ściąga cię do tu i teraz. Drugi moment, drugi myk, który, który cię ściąga do ciała, do świadomości twojego własnego rytmu i synchronizacji, to dotknięcie swojego ośrodka tutaj serca, klatki piersiowej. Bardzo to dużo daje, bo wiele osób mówi, że w ogóle ma mniej myśli wtedy, mniej ucieka myśli w stronę jakichś innych spraw. I wtedy rozszerzaj to, to serce i tą przestrzeń, coraz więcej zagarnia jej, jednocz się. Ale jest jeszcze jeden myk, który jest do odkrycia <laughs> przez ciebie, a mnie nie się przyznaje, bo możesz z, ta, z własnym rytmem zatańczyć i tak naprawdę ten własny rytm szepcze do ciebie cały czas. Zatańcz ze mną, ale jest się zajawionym programami umysłu, często się myśli, a nie, bo nie ten czas, nie to planowałem, nie to planowałam, bo powiedziałam A, to trzeba i B i tak dalej, i tak dalej, powinno się, musi się i różne rzeczy. Więc jak tu masz normalnie ramę, to tym razem możesz chwycić się tu znowu za serce. No i pobawić się trochę. Dać się poprowadzić temu rytmowi, może najpierw trochę subtelniej, może później intensywniej, w ciszy, a może coś zanucić, coś, co znasz, a może coś własnego, polecam. Rytm poczuć, jak w ogóle to ci wszystko drga, to w ogóle grasica, wtedy momentalnie informacje przenikają do twojego kodu D N A, takim jak od kahunów.
Czyli pobudzanie grasicy. No ale my tańczymy i tak mi przyszedł taki motyw, że jesteśmy na wczasach, w tych góralskich lasach, w promieniach słonecznych opalamy się. Ciararara. Możesz się pobudzić w ten sposób, albo jakoś inaczej, po swojemu w każdym razie. Zachęcam do tego, żeby się pobawić tym, co masz tu i teraz. Energia w ciele, a serce niech cię prowadzi. To w takim razie pozdrawiam ze Skrzycznego. W tym pięknym... Jeszcze raz. To nagry, nagry dziocha i zobaczymy, jak mnie słychać, widać, ja będę śpiewać.
Much better, I guess.